Specjalnie zrobili, że jakby z Source'a.
Ehm, ale chamskie zagranie.
A, czasem.
Mhm. <laughs> Coś im nie wyszło.
Aha, pierwszy esa. No. A nie muszę we dwójkę pisać, ja sam mogę.
Nie.
Michu.
Co?
E, no po prostu po głowie.
A.
Problemy. Uno problemo, no mento.
O, trafiłem go tam.
O.
Chłop miał sześć H P.
A no.
Czekaj, nie, kup, nie kupię nic, Michu. Nie, nie kupuj.
Dobra.
Eee...
I tak nie mogę, bo mi zaltowało grę. Poczekaj, dobra, że jestem, co się dzieje? O, dobra, dzięki.
Hihihi, kurwa.
Mati, chcę zobaczyć mojego kałacha.
Jasne.
Chcesz M K, Michał?
No.
Biorę to tylko dlatego, że masz skina.
Jak najbardziej mi się podoba.
Nic więcej.
Wiem.
On nie odczuwał bólu. Wziął pakę, spierdala. Co jest?
No, ciekawe skrypty.
No, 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 jeszcze czego?
O, nice.
Czym tylko nie ma? Halo, ja tu z pompą zraszowałem?
Tu naprawdę nikogo nie ma na tym B. Halo?
Oj.
No.
Fula, w
O,
Cześć, Lisek.
końcu.
jest już dobra. Kurna, co jest? Wyprułem.
Easy as life.
Easy is life?
Lisek Kilicz.
O!
Cześć.
O, Mi Michu, zobacz sobie.
Michał.
To.
No fajno.
Nowy skin. Bo za, dru bo za drogie są <laughs> dla M cztery.
Gościu prawie leży na naszym midzie, idiota.
Ole wyrwał.
Dla S. Ja pierdolę. Mam za dużego palca małego.
Jeszcze nagibamy.
Co ty powiedziałeś, kurwa?
On ma za dużego palca małego. O kurwa, oni już tu są.
No.
Dwóch obitych.
No i no tak.
<laughs> Ale zaplantował.
Super. Że sprawdzają wszystko, zanim zaplantują w ogóle.
Ale, ale plancik.
O, konie go?
<laughs>
E, tam... O.
O, S G. U, Mati.
O. Oj.
Czyżby? Jeden pocisk?
Nice. Wow.
Wow! My god! Wow!
Mogłem wziąć tego skina do Negewa. Mogłem zmienić nazwę Negewa na...
Niger?
Mm.
Nie załadowało mnie.
No. A będziesz, a będziesz jeszcze raz to robić z zakładnikiem?
<laughs>
No, tylko gorzej jak zaczniesz
Siedzisz,
Jaraj się.
przegrywać.
Ja blisko są.
siedzisz papier, siedzisz papier.
Jaraj się, kurwo. O.
Pierdol się, burzycielu.
A...
Gościu już na rozgrzewce gra za wupy. Idiota.
Pewnie.
Zajebiście.
Aha.
Śmieciu pierdolony.
On nie dostał?
No i widzisz, Lisek strzela i przestaje strzelać, a on tego nie widzi.
Co za...
<laughs> O, widzisz? No widzisz to?
<laughs>
No nienawidzę tej mapy.
Nie!
<laughs> Patrz.
No nie patrzę, bo skina dostała ładnego. Teraz amunicja akurat chłop wychyla.
No to
O, ładnie.
super, że mamy fajne ustawienie zakładników. Co nam po tym, jak gości, gościu wie, gdzie kto jest?
Dwa najdy. Akurat teraz Palak.
O kurde.
Gdzie tam Polak?
Nie idź tam, tam jest za dużo, za dużo Polaków poszło.
Dajesz fraja?
A, jak poszedł więcej niż jeden, to dobra. A, jeszcze w tam jest ten...
Żyję!
Kurwa, ty jeszcze stoisz.
I nic.
No super!
Poczekaj, ja... ja ma, to, ma...
Jak się odbiło?
Nie da się.
Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Przepraszam, o!
Koronawirus!
Cześć.
Cześć.
Jak zajebał.
Zabawa.
No, no.
I wtedy freestyle będzie.
Lisek.
Co? No nie, strzelaj.
No.
Czekaj, flash.
A pan chłop!
Staj, lekko.
No nie, już miał być taki montaż!
Yy, party chyba. Co? Frędzle siedzą na sajdzie.
Kurwa, bez głowy, na lewo.
Jest short.
A, to smoke, ja myślałem, że flashuję i smoke'a rzuciłem tak do góry.
O!
Pierdol się. Dostajesz tornado.
Kurwa, Yasuo main. Ej, a to jest jak coś.
Ta?
A to zajebiście.
No widzisz.
Wow!
Kurwa, ich chyba.
Mid, mid, mid.
No do głowy dostał! A.
To ja teraz chodzę A, ja chodzę A.
No to tak, no to ja...
Weź skauta i gdy masz.
No to ja sam wejdę po krzam.
No, sam B.
To klapsa.
Ty, na pewno.
Co tu jest?
Niezły Mati refleks tutaj, cheatera.
A tu.
Nie no, Mati! Uspokój się, że...
Jest już trup.
Nie wiem, no nie mogę nic zabić.
Ciągniesz, Malino.
Mam taki wylew. Mati, zabij go, bo chcę asystę. Mati!
Twój dziadek też tak mówił. Ale mam wylew. No nie, chcę mu napisać całą prawdę o nim.
No co to miało być?
Co o nim myślę? To jest lepszy zawodnik od ciebie.
Nie wiem,
O kurwa.
Dobrze mi się wydaje, że w tym filmiku to jest ten chłop, co się za małe przebiera.
Tak.
Okej.
<laughs> Chłop się za małe przebrał, nie mogę.
Kabaret.
No nie wiem, chłop się zabawę przebrał, no nie wytrzymię.
Strzelać. Ej,
Nie jaśnie muzyki. O, przeżył.
Koniku tam, nie mogę.
Mati!
To ja gram swoje.
On miała kacza, on miała kacza, Mati.
Czekaj. No co?
Nieśmiertelna!
No co?
O.
No tak myślałem,
A nie.
O, widzę
że...
Ej.
przeciwnika. Chyba mam lagi.
Co? E, może pistolet. Nie pistolet, okej.
Okej. Jestem teraz.
Dojazd, dojazd, dojazd. A, niech leżą.
Ej, no bo ja dostaję skany cały czas.
Mama. Życzę.
Nieźle, Mati.
Ała.
Łódź!
Łódź!
Kurwa.
Skanują tu mnie.
O nie.
Ej, długo się.
Idziemy, Zyczek?
Kończy mi się ammo.
No, takiego to nie ma to idzie.
To są kurwa żarty.
Nie, ktoś tu jest.
No.
E, przy...
Wow.
Ej no!
Akurat miałem grę.
<laughs>
George Bush. Maciej Bush.
Nidzica, Nidzica.
Miedzicie, kurwa.
Nidzi.
Widzicie.
Nidzi. Nidzica mówię.
Midas.
Miedzica powiedziałeś, Deska, po pierwsze, za pierwszym razem.
Nie, Nidzica.
Midas.
Miedzica.
Ej, sorry.
Nie, Nidzica.
Nie, mie powiedziałeś, jestem pewny.
Nie, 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 Nidzica.
Nie, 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 nie kłóć się,
A, sorry.
Nie, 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 nie.
gówniarzu.
A,
Jem cię w domu.
no nie, to jest jakoś głowa. Myślę, że zajebę, zajebę w, w, idę stąd.
Cześć.
Dobrze, do końca. <laughs>
Nie.
Mogę, że to jesteś, bo, bo kura się ten.
<laughs> Ja pierdolę! A, się wystraszyłem!
<laughs> Jezus, nie słyszałeś tych drzwi?
Nie, bo się skupiłem na tej kurze zajebanej, no.
Śmie.
Siedem, siedem.
Dobra, wyjebała się na, na początku rundy utkaj.
<laughs>
O kurwa, jeszcze jeden.
Przez ścianę. I wszystko. O, dobrze, Mati, jest inna taktyka.
Ej!
Nie, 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 nie.
Bomba tam jest, bomba.
Przeładowuję.
Chodź tu, wracaj, wracaj, w plecki dostaniesz.
Nie.
Dasz.
Włazimy.
Skrypty?
Kurwa, chodzę jak nie mam kurwa oczu.
A jest B, czy nie?
A. Dobra, przyzywam moce moje żydowskie.
No, ale już czyta Stary Testament.
Faltes el respeto, gordo mogólico de mierda con discapacidad de y de tracto anal.
Kozak, nie?
Zapytałem się, zapytałem się go, kurwa, czy jest z Rosji.
Przepiękny.
On mi zaczął rozprawkę pisać, jak, jak to jest to rasistowskie, że się go pytam, czy jest z Rosji, po tym jak używa tabliczki cyrylicy, czy...
No.
Kurwa. Coś poszło,
Lihan.
Co chcesz?
coś poszło nie tak.
Co, zginąłeś przede mną.
To.
<laughs>
Argument wygrany.
Zamknij mordę.
<laughs>